Urszula Ledóchowska urodziła się w poniedziałek wielkanocny w Austrii, w Loosdorf koło Wiednia. Tam wyemigrował jej dziadek, hrabia Ledóchowski. Wyjechał do Austrii, bo groziło mu więzienie za udział w powstaniu listopadowym. I tam jego syn Antoni poznał szwajcarską hrabiankę Józefinę. Gdy sytuacja międzynarodowa trochę się zmieniła, hrabia Antoni z całą rodziną przeniósł się do Lipnicy Murowanej koło Bochni, aby jego liczna gromadka dzieci mogła lepiej poznać ukochaną ojczyznę. Dzieci, a była ich dziesiątka, były nie tylko bardzo uzdolnione, ale także niezwykle pobożne. Julia pięknie malowała, poza tym grała na fortepianie, uczyła się języków obcych, a nawet pisała wiersze. Oprócz Julii, która po wstąpieniu do klasztoru przyjęła imię Urszula, trzeba jeszcze wspomnieć błogosławioną Marię Teresę, nazwaną matką Afrykańczyków, oraz Włodzimierza, który jako generał jezuitów był bliskim współpracownikiem papieża. W zakonie siostra Urszula opiekowała się dziećmi i młodzieżą. Najpierw w Krakowie, a później w Petersburgu. Gdy zmuszono ją do opuszczenia Rosji, wyjechała do Szwecji, a po kilku latach przeniosła się do Danii. W czasie I wojny światowej w tych krajach organizowała wiele spotkań ze znanymi i wpływowymi ludźmi, aby mówić o Polsce i organizować pomoc dla polskich sierot. Po wojnie powróciła do Polski i zamieszkała w Pniewach, gdzie założyła pierwszy klasztor sióstr nazwanych Urszulankami Szarymi. Niezwykłą pobożnością otaczała Pana Jezusa obecnego w tabernakulum i dlatego wśród dzieci organizowała krucjatę eucharystyczną. Aby wzmacniać wiarę wśród najmłodszych, przez wiele lat wydawała dla nich czasopisma. Sama pisała piękne i pouczające opowiadania, które do dzisiaj dzieci czytają z przyjemnością. Wykorzystując swoje zdolności językowe i kontakty towarzyskie, siostra Urszula dużo podróżowała. Przez całe życie, od dzieciństwa aż do śmierci, na jej twarzy gościł radosny uśmiech.